Hej, hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Dzisiaj spojrzymy sobie, kto o tobie myśli i co zamierza z tym zrobić. Także serdecznie zapraszam. Rozkład dla singli, jak i tych, którzy gdzieś tam są w relacjach, także całkiem uniwersalny. Spojrzymy sobie, kto myśli, no i oczywiście co z tym planuje, co zamierza zrobić. Także kolejne dni właśnie ten rozkład może pokazać. Także myślę, że warto posłuchać. Oczywiście zachęcam do słuchania do samego końca, ponieważ każda karta w tym rozkładzie jest ważna. Na początku sprawdzimy sobie, kto jest tym jegomościem, a potem co potencjalnie zamierza. Także serdecznie zapraszam. Spójrzmy, co widać dzisiaj w kartach. Dziewiątka kielichów na początek, jako karta otwierająca, no i od razu pokazująca nam człowieka, osobę, która myśli o tobie z perspektywy zadowolenia, spełnienia, pewnego rodzaju komfortu emocjonalnego. Czyli to jest ktoś, kto ma poczucie, że w relacji z tobą, niezależnie od jej obecnego statusu, już coś osiągnął. W jego myśleniu nie ma chaosu ani potrzeby walki, raczej wspomnienie momentów, gdy wszystko było na swoim miejscu. Możliwe, że ta osoba czuje satysfakcję, że została przez ciebie doceniona, że pozostawiła po sobie dobre wrażenie lub że w takim pewnym sensie wygrała coś w tej relacji. Być może twoje zainteresowanie, twoją uwagę, uznanie. W emocjach tej osoby pojawia się duma, ale niekoniecznie dążenie do działania. Dziewiątka kielichów jest kartą zadowolenia z tego, co już się ma, więc ta osoba nie czuje przymusu, by coś zmieniać. Możliwe, że obserwuje cię z dystansu, przekonana, że relacja niezależnie od jej kształtu jest już ustawiona. To może być ktoś, kto chętnie pielęgnuje wspomnienia, zamiast wracać do konfrontacji. Ten, kto o tobie myśli, może też odczuwać pewien rodzaj samozadowolenia, to znaczy w jego głowie to myślenie o tobie daje mu emocjonalne potwierdzenie własnej wartości. Wspomnienie o tobie działa jak lustrzane odbicie, czyli wzmacnia jego ego. Jest zatem osoba, która lubi to, że budziła w tobie emocje, że była dla ciebie ważna. To nie jest myślenie oparte na tęsknocie, lecz raczej na satysfakcji i takim podejściu w stylu dobrze, że to się potoczyło lub jestem zadowolony z tego, jak to wygląda. Z bardziej psychologicznego punktu widzenia to jest osoba, która w relacjach szuka komfortu i potwierdzenia, a nie ryzyka. Dlatego jej myśli o tobie mogą być raczej wspomnieniowe niż planujące przyszłość. To nie jest energia osoby, która analizuje, co robić dalej, tylko tej, która emocjonalnie nasyciła się.
Jednocześnie ta karta niesie sobie takie subtelne poczucie nostalgii. Czasem, gdy ktoś czuje się spełniony, pojawia się lekki brak. Myśl, że mogło być coś jeszcze. I w tym sensie myśli o tobie mogą mieć charakter refleksyjny, wręcz medytacyjny, jak o kimś, kto kiedyś dał emocjonalne ukojenie. Więc jeśli miałbym wskazać takie cechy, które przychodzą mi pierwsze na myśl tej osoby, to byłaby to dojrzałość emocjonalna, stabilność, ale też nieco narcyzmu, takiego narcystyczność, coś takiego, czyli narcyz. Może to być ktoś, kto lubi mieć poczucie kontroli i harmonii i kto uznaje, że relacje, które przyniosły mu satysfakcję, lepiej zostawić w spokoju, niż ponownie otwierać z jakiegoś powodu. No ale zobaczmy konkretniej. Czwórka pentakli na pozycji drugiej, która nam mówi bardzo, bardzo wiele. Jest to karta osoby, która no właśnie trzyma się całkiem kurczowo tej aktualnej sytuacji. No i to pokazuje nam w pewnym sensie również, że ta osoba to jest ktoś, kto nie tylko czuje emocjonalnie spełnienie w związku z tobą, ale także chce to uczucie zachować dla siebie, zatrzymać je w nienaruszonym stanie. Czyli to jest ktoś, kto niechętnie dopuszcza zmiany, trzyma się wspomnień, przyzwyczajeń i poczucia, że tak jak było, było dobrze. Jeśli dziewiątka kielichów mówiła o satysfakcji, to czwórka denarów wskazuje na potrzebę zabezpieczenia tej satysfakcji, nawet kosztem zamknięcia emocjonalnego. Ta osoba myśli o tobie w sposób kontrolowany, bez otwartego okazywania emocji i wewnętrznie może czuć, że ta relacja lub kontakt to jest coś wartościowego, co trzeba chronić. I nawet jeśli już nie ma aktywnego kontaktu między wami, to nie chce tego stracić, ale też nie ma odwagi otworzyć się ponownie, bo boi się utraty stabilności, jaką sobie zbudowała. Więc to jest typ kogoś, kto woli mieć mniej, ale pewnie, niż ryzykować więcej. Także energia tej karty daje taki wątek przywiązania, zarówno emocjonalnego, jak i psychicznego. Myśli o tobie mogą dla tej osoby być sposobem na utrzymanie poczucia bezpieczeństwa. Może wracać do wspomnień, by nie czuć pustki lub by potwierdzić, że nadal to ma w swoim świecie wewnętrznym. Więc jest to taki przekaz, który dzisiaj pokazuje nam osobę, która przede wszystkim była zadowolona z tej relacji między wami, która jakby odebrała tę relację jako coś fajnego. Natomiast w dzisiejszym dniu ma energię raczej braku powrotu, czyli energię zamknięcia tej relacji i, że tak powiem, kontynuowanie życia jakby dalej, bez tej relacji. Widać, że dzisiaj ta energia jest taka zachowawcza i w pewnym sensie pokazuje to, że jeśli na przykład czekasz na jakiś powrót, to w kolejnych dniach on raczej nastąpi. Z taką adnotacją, że to jakby wiadomo, oczywiście to może się zmienić, bo jest to rozkład dynamiczny, natomiast faktycznie w kolejnych dniach ten powrót, jeśli na niego czekasz, to może nie przyjść. Tak to bym tutaj określił, nie? Zobaczmy tymczasem dalej. Trzy kielichy na pozycji trzeciej. I tutaj karta, która pokazuje nam, no właśnie, co pokazuje trójkę kielichów? To jest karta, która pokazuje przede wszystkim lekkość, taką imprezę, świętowanie również, co też widać po samym obrazku karty. Natomiast troszkę to rozluźnia ten ciężar cały, który w tym rozkładzie widzimy do tej pory, bo jednak jest to rozkład, który póki co, no właśnie był taki całkiem, powiedziałbym, niełatwy, czy tam ciężki właśnie bardziej. I tutaj widać, że ta osoba coraz częściej dopuszcza w sobie wyobrażenie w sytuacji, w której może pojawić się między wami jakieś odświeżenie, coś prostszego, bez napięcia. Czyli widać, że w przeszłości między wami było coś ciężkiego. Stąd też być może ten brak chęci powrotu, o którym mówiłem, natomiast który trochę nam się zmienia właśnie w kontekście trójki kielichów. Czyli pokazuje nam się osoba, która generalnie jest kimś, kto przeżył z tobą całkiem ciężką sytuację, czy też ciężką relację, w której nie było łatwo. Nie musiała ona skończyć się jakby, wiesz, wielką kłótnią czy czymś takim, ale generalnie nie była to łatwa relacja. Być może nawet po jej końcu cały czas czułaś ty albo on, że to miało większy potencjał, a mimo tego nie wyszło. No ale właśnie, to nie jest zakończone i teraz to wraca. Czyli gdzieś coś z przeszłości widać, że wraca, natomiast nie będzie to szybkie, bo tak jak powiedziałem, czwórka pentakli wskazuje, że gdzieś to jest zatrzymanie, jest takie utrzymanie w miejscu z potencjałem na coś więcej i właśnie trójka kielichów pokazuje nam, że tutaj ten potencjał jest całkiem spory, natomiast przede wszystkim wtedy, kiedy ta relacja się rozluźni, kiedy atmosfera będzie bardziej przyjazna, być może również z twojej strony ta osoba oczekuje, że ty rozluźnisz się, że podejdziesz do tego bardziej tak, wiesz, trochę bez żadnych, powiedziałbym, no, takich zobowiązań, nie? Czy takiego podejścia surowego w stylu, że albo idziemy w związek, albo wcale. Czyli jest to oczekiwanie od tej osoby, że teraz wejdziesz w energię bardziej lekką, bardziej spokojną. Natomiast bardziej mówiąc o tej osobie, kim ona jest, ta osoba prawdopodobnie jest jakby z kimś, kto o tobie rozmawia. Czyli gdzieś w swoim gronie ta osoba rozmawia o tobie.
W raczej neutralnym tonie, powiedziałbym, ale tak, by temat wrócił. I być może jakby chciała sprawdzić, czy to wspomnienie o tobie jest dalej bezpieczne, czy wciąż można o tym mówić bez ciężaru. To jest subtelne, ale ważne, bo oznacza, że emocje nie są już tak sztywne jak wcześniej. No i właśnie stąd też przyszło takie oczekiwanie od ciebie, że być może u ciebie też pojawi się rozluźnienie i większe, że tak powiem, większe pole do popisu. Więc powoli widać, że w jej myśleniu coś się przesuwa. Że ta osoba nie odpuszcza przeszłości, ale zaczyna dopuszczać wersję, w której pojawia się ruch, kontakt, jakieś wspólne tło, czyli jeszcze nie działanie, ale wewnętrzne przygotowanie do tego, że może nie wszystko jest zamknięte między wami. Także jest to ciekawy przekaz. I to pokazuje nam też, że tutaj jakby możesz spodziewać się, że ten kontakt nastąpi. Tymczasem, może trochę zbyt wolno to <laughs> tutaj dzisiaj nam idzie, także może przejdźmy już dalej. Siła na pozycji czwartej i to jest karta, która no, zamykająca w kontekście tego pierwszego pytania, czyli kto to jest, co to jest za osoba. No, siła pokazuje w kontekście zamknięcia i takiego dopełnienia tego całego przekazu, kim jest ta osoba. I tutaj siła jest kartą przede wszystkim tej siły wewnętrznej, czyli widać, że mimo tego, że na przykład ty tą osobę może odrzuciłaś, jest w niej siła, żeby to dalej robić, żeby dalej gdzieś tam, wiesz, próbować. Natomiast przede wszystkim tutaj widzimy, że ta osoba myśli o tobie spokojnie, z uczuciem, które nie jest już tak burzliwe jak kiedyś, ale wciąż głęboko osadzone. Czyli w jej myślach nie ma nerwowości ani pośpiechu. Jest raczej świadomość, że coś między wami zostało zapisane w sposób trwały i że trudno byłoby to całkiem wymazać. Dziewiątka kielichów pokazuje kogoś, kto czuje satysfakcję z tego, co między wami się wydarzyło. Czyli może mieć poczucie, że wiele z tego, co chciał przeżyć, już przeżył. Ale ta satysfakcja nie jest równoznaczna z obojętnością. To jest raczej spokój człowieka, który czasem zamyka oczy i myśląc o tobie ma wrażenie, że wraca do miejsca, gdzie wszystko było proste i szczersze. Potem pojawia się czwórka kielichów oraz trójka i to są ważne karty, bo jakby pokazują, że Jakby zatrzymują ten obraz w miejscu. Widać, że to jest ktoś, kto nie chce dopuścić, by to, co czuł, się rozproszyło i trzyma się tego wspomnienia. Jakby to było coś, co nie powinno zostać wypuszczone z rąk. Natomiast widać, że to jest osoba, która wciąż ma w sobie emocje do ciebie. Widać, że nie chce odpuścić i widać, że cały czas w głowie jej jesteś. Nie? I to jest jakby najważniejszy ten przekaz stąd, z tej części. Czyli ta osoba teraz uczy się oswajać te emocje, które ma w sobie do ciebie, nie ucieka od nich, tylko trzyma je blisko, jak coś, co trzeba zrozumieć, a nie zniszczyć. Może czasem myśli, że wszystko, co było, jakby wciąż ma moc, że nawet jeśli nie ma kontaktu między wami, to energia tej relacji nadal istnieje, tylko w innym wymiarze. Siła daje wrażenie, że to jest ktoś, kto nie potrafi do końca zapomnieć, ale też nie chce już walczyć z tym uczuciem. Zamiast tego po prostu je trzyma, nie po to, by wrócić, lecz by mieć w sobie spokój, że potrafi kochać bez konieczności posiadania. Więc to jest taka, kurczę, no, takie ciekawe podejście. Przede wszystkim pokazuje nam kogoś, kto jest w tobie całkiem mocno, że tak powiem, zauroczony, czy też, wiesz, no, chce w tę relację iść. Być może jednak bez twojej pełnej zgody, czy bez twojej pełnej akceptacji. Tak jak powiedziałem wcześniej, być może pojawia się jakieś odrzucenie. Ale widać, że ta osoba się nie poddaje. Więc jest to ktoś, kto jakby raczej, tak bym powiedział, że nie byłaś za bardzo przychylna do niego, albo przynajmniej na jakimś etapie tej relacji nie byłaś zbyt przychylna, żeby między wami coś było więcej. Tymczasem spójrzmy dalej. Zobaczymy, co zamierza ta osoba. Na pozycji pierwszej w tym pytaniu mamy dziesiątkę kielichów, także bardzo mocna karta, dziesiątka, także no silna karta. Natomiast zanim jeszcze to, chciałbym zaprosić Cię na stronę duchowykierunek.pl. Jeśli potrzebujesz rozkładu prywatnego, to właśnie na stronie duchowykierunek.pl je znajdziesz. Link w opisie. Tymczasem dziesiątka kielichów. Wracając do naszej karty, widzimy kartę, która przede wszystkim pokazuje dosyć duże szczęście. I tak otwiera tę drugą część rozkładu, tak powiedziałbym cicho, spokojnie. Po całym wewnętrznym napięciu, które pokazały poprzednie karty, tutaj wszystko jakby się wyrównuje. Ta osoba nie planuje gwałtownych ruchów. W jej myślach nie ma scenariuszy konfrontacji, dramatycznych gestów czy walki o coś. Raczej pojawia się wewnętrzne pragnienie domknięcia, poczucia, że wszystko ma swoje miejsce i sens. 10 kielichów jest tutaj jak emocjonalne uporządkowanie. Nie w sensie ostatecznego rozstania, ale pogodzenia. To jest ktoś, kto powoli przestaje myśleć o tobie w kategorii braku, a zaczyna myśleć, zaczyna widzieć całość tego, co było, jako doświadczenie, które ułożyło mu coś w środku. Czyli poniekąd zaczyna postrzegać tę relację jako coś w rodzaju nauki, Być może ty również zaczęłaś tę relację postrzegać jako coś typu karmicznego albo bardziej jako ten bliźniaczy ogień, coś takiego, co właśnie ma bardziej nauczyć, ale nie być na zawsze. W każdym razie w jego zamiarach nie ma konkretnego planu działania, lecz raczej potrzeba spokoju, by to uczucie nie było źródłem niepokoju. Ta osoba chce doprowadzić w sobie emocje do momentu, w którym przestaną ciągnąć w różne strony. To nie jest ucieczka, to jest bardziej świadome pozwolenie, by pewne rzeczy już nie bolały. Także w tej karcie tkwi taka nuta cichej nadziei. Myślę, że nawet jeśli między wami nie ma kontaktu, to możliwe jest pewne symboliczne pojednanie. To jest osoba, która mogłaby kiedyś otworzyć się na kontakt, ale tylko jeśli pojawi się to naturalnie. Bez presji. No i tutaj też widać jakby, że te myślenie tej osoby o tobie jest już skupione na detalach. Czyli nie zastanawia się, kto co powiedział, kto zawinił, tylko widzi was raczej jako część większej historii, która w jakiś sposób musiała się wydarzyć, żeby każdy z was zrozumiał coś o sobie. I w tym sensie jej zamiar to akceptacja, pozwolenie, by emocje stały się tłem, a nie osią codzienności. No i szósta karta. Na pozycji szóstej rycerz mieczy, który jest kartą dynamiczną, kartą ruchu, to przede wszystkim. No i oczywiście pokazuje, jako ta postać dworska, bo oczywiście rycerz, pokazuje nam energię, która no, jest nie tyle co przeciwieństwem tego, co było wcześniej, ale takim trochę no, lekką zmianą. Bo jeśli pamiętasz, to powiedziałem tam przy dziesiątce kielichów, że nie ma tu planów. Natomiast rycerz mieczy troszkę zmienia ten ton i tam, gdzie przed chwilą była cisza, teraz pojawia się impuls. Więc też nieprzypadkowo to czytanie pojawia się teraz u ciebie, że tak powiem, ten film pojawia się nieprzypadkowo u ciebie teraz, dlatego że jak widać, jest tu impuls, jest tu chęć ruchu, który prawdopodobnie zmanifestuje się w kolejnych dniach i być może odkryjesz jakby pełną intencję tego człowieka. Ten ruch nie jest do końca ciepły. To nie jest jakiś romantyczny gest, to nie będą kwiaty. Tego się nie spodziewaj. Raczej jest to silne pragnienie przywrócenia logiki w sytuacji, która dawno temu wymknęła się spod kontroli. I raczej jest to w tym momencie troszkę takie, wiesz, zaraszowanie tego wszystkiego, zobaczenie co będzie, niż podejście do tego takie bardzo holistyczne i spokojne. Więc nie spodziewaj się to jakby, wiesz, nie wiadomo czego. Widać, że u niego jest duży chaos, a to sprawia, że ten kontakt będzie dosyć chaotyczny również.
Także to tyle w tym rozkładzie. Takie krótsze dzisiaj, żebyśmy też mieli troszkę różnorodnie. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Jeszcze raz zapraszam na duchowykierunek.pl, jeśli potrzebujesz czytania prywatnego. A tymczasem życzę miłego dnia i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Hej!